Witam. Zapraszam do rozmowy o ofercie firmy OnlineTools.pl. Dowiedz się wszystkiego o projekcie Wirtualny Specjalista. Wpisz pytanie lub kliknij na jeden z wyświetlonych tematów. Witam serdecznie i czekam na pytania. Mam na imię Daria. Nie jestem człowiekiem, jestem botem. Funkcja współczesnego chatterbota nie musi ograniczać się do standardowej wymiany informacji z użytkownikiem. Wirtualny specjalista może zostać nauczony dodatkowych umiejętności, które wydatnie podniosą jego wartość. Każda z nich powoduje, że kontakt użytkownika z marką jest bardziej przyjemny i efektywny. Spójrz na wyświetlone linki, aby dowiedzieć się więcej na temat określonych umiejętności i funkcjonalności. OnlineTools.pl jest młodą, poznańską firmą, oferującą nowoczesne rozwiązania informatyczne. Naszym celem jest dostarczanie rewolucyjnych aplikacji internetowych. Najważniejszym przedsięwzięciem OnlineTools.pl jest projekt Wirtualny Specjalista. Nasza oferta zbudowana jest z szerokiego spektrum wirtualnych specjalistów, których funkcje i umiejętności dostosowujemy do wymagań klienta. Aby zapoznać się z proponowanymi przez nas specjalizacjami, użyj wyświetlonych linków. Wyróżnia nas to, że bezustannie rozwijamy technologię, jesteśmy elastyczni, dostosowujemy nasze rozwiązania w sposób profesjonalny do potrzeb klienta i dajemy gwarancję niezawodności oraz ciągłej ewolucji naszych produktów. Nasze boty już w tej chwili posiadają szereg unikalnych umiejętności, które rozwijają możliwości ich praktycznego zastosowania w biznesie. Wirtualny specjalista może być obecny wszędzie tam, gdzie internet pozwala na otwartą komunikację i łączy go z ludźmi, portale społecznościowe to jego naturalne środowisko. Bot tworzy tam niespotykane wcześniej, komfortowe warunki kontaktu marki z klientami. Spójrz na stronę z jednym z wdrożeń na Facebooku.